Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj odbieramy sobie nagrody za Division Rivals. Obieramy kierunek Ligi Weekendowej. Zaczynamy eliminację. Mam nadzieję, że dostaniemy się bez problemu albo z jakimiś tam problemami, ale bynajmniej byleby się dostać. Raczej to nie sprawiało zbyt dużego problemu teraz po tych zmianach, że dwa zwycięstwa na pięć meczy, ale wiemy, jak to jest, bywa różnie. Także to będzie na pewno się działo. Mm, raczej nie rozegramy dzisiaj ca- całych eliminacji. Na jutro je przełożymy. Yy, drugą część. Także zapraszam do oglądania, do lajkowania, do subskrypcji. Jeszcze jest mała niespodzianka. No ale w sumie to już mogę to zapowiedzieć. Będzie paczka z ikoną. Mam nadzieję, że będzie piękny traf. A więc tu nie ma co zwlekać z tym dzwoneczkiem i, i łapką. Także miłego oglądania. A więc Division Rivals, odbiór nagród, tak jest. Czy tutaj się coś zmieniło? Na pewno się nie zmieniło. Ale dla przypomnienia, jedna z czterech kart osiemdziesiąt pięć plus i to takie dwa piki, sześćdziesiąt tysięcy monet, jedna paczka drużyny tygodnia, czterdzieści razy osiemdziesiąt plus, trzydzieści razy osiemdziesiąt plus, jedna mega paczka i je, jedna paczka dwóch kart piłkarskich osiemdziesiąt siedem plus podstawowych sezonu. Dwóch z trzech sezonów, tak, jakoś tak. No dobra. A więc zaczynajmy od osiem pięć. Jak tutaj by coś wyleciało, byśmy na pewno nie narzekali. Idziemy, no czekamy na coś niesamowitego. No na razie to tak średnio, <laughs> ale no tu wystarczy jeden traf. Niebiesko niech się zrobi, niech w końcu się zrobi niebiesko. O Boże. No to są trafy, to są nagrody za Division Rivals. Serio. Kopiuj wklej. Często jest po prostu pięć, cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. Mamma mia. Idziemy teraz od końca. Inform. No dobra, Joško Gvardiol. Witam serdecznie. No ale fajnie. No ale kolego, coś lepszego. Okej, tutaj mamy coś. Mid. No i ostatni pik. Czy niebiesko? No znowu nie. No Joško Gvardiol wygrałeś ze względu na cenę. No więc no nie wiem, zobaczymy, czy was wystawimy. Na tą chwilę tu. Okej, trzecia liga, spadliśmy. Czy jest nowy sezon? Bo to wskazuje, że jest nowy sezon. Jakoś właśnie teraz miał yy, wychodzić, a więc przejrzyjmy. Tak, mamy w końcu nowy sezon. No tych punktów mieliśmy sporo więcej, już dawno zdobyliśmy ostatni poziom i czekaliśmy po prostu, żeby tutaj się coś pojawiło. Nagrody będą w końcu jakieś tutaj za sezony. Samuel Lino, co tutaj mamy dalej? Hmm, Adli, rób Adiabiojo. No ale chyba raczej to z jednym playstylem, więc też tak średnio. Tutaj jest nadal osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt trzy. Iñaki Williams, proszę Państwa, osiemdziesiąt osiem, Marapita i do tego Gigot. Ale Gigot, okej. No ciekawe, no dobra. Co tu dalej? osiem trzy, osiem cztery. Kolejne karty. Egurrola i do tego mamy Russo.
Panie tutaj do wyboru. No dobrze, ale czy będzie jakiś pocisk, o który będzie każdy się bił? No jest Bruno Jimenez, dziewięćdziesiąt overalla, bez playstylu. Yy, co? On nie ma playstylu? Czy tu jakiś błąd jest? Jak on nie ma playstylu, to ciekawe, ale w sumie może wyjdą, oni już to przemyśleli, że nie ma playstylu, bo będą jakieś ewolucje przykładowo. No to też jest jakaś opcja. dziesięć razy osiem trzy, dwa razy osiem cztery. Tutaj mam... O, Szoboszlai. Pan Szoboszlai. Tutaj również bez playstylu. I Dani Olmo. Okej. No i Dani Olmo się pojawił. Pierwszy raz. Ej, ale tu wygląda zdecydowanie lepiej Szoboszlai. A ja chyba Olmo bym wziął ze względu na, że Barcelona, nie? Ale no zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jest jakaś ewolucja doskonałości. trzy razy osiem siedem, dziesięć razy osiem pięć. Roberto Firmino na sam koniec, na zakończenie. Albo dziesięć razy osiemdziesiąt siedem, ok. I do tego mm, jedna z trzech ikon osiemdziesiąt osiem plus. No to będzie tutaj ciekawy wybór, ale to jeszcze kawałek drogi, więc idziemy, odbierzmy te tutaj nagrody i lecimy do eliminacji. No dobrze, to zacznijmy może od trzydzieści razy osiemdziesiąt plus. Czy doznamy chociaż walkoutu? Mamy walkout, S P, no ale nie zwlekamy, bo w sumie co tu nas może zaskoczyć? No jest Pedri, Alaba, okej. Ale no oczywiście czekamy na coś przepięknego, na coś niepowtarzalnego, na takie boom. Wow, więc mega paczka. No i tutaj chyba raczej nic z tego, no ale dobra. No to lecimy najpierw może drużyna tygodnia osiemdziesiąt cztery plus. Czy będzie walkout? Jest walkout. S P, Holandia, Eredivisie, nie ma pojęcia. Til, niewymienny Til. Dobrze, te informy się przydadzą, bo no jest problem, jest troszeczkę, są braki, więc fajnie. czterdzieści razy osiemdziesiąt plus, czy niebiesko? No nie, nie będzie niebiesko. Czy będzie walkout? Jest walkout. Te karty się na pewno przydadzą. Jest Osimhen, okej. Na pewno się przydadzą do jakichś przyszłych tutaj S B C, ale tutaj ta gwa-, te gwarancje overallowe bardzo małe, bardzo mało tutaj overalla fajnego. Czy jest możliwe w ogóle trafienie coś w Division Rivals za nagrody? Czegoś niesamowitego? Czy nie ma szans? Bo jak wiemy, chyba mało kto trafił cokolwiek z tych nagród. Jeśli ja mam tylko takiego farta, no to spoko. Cieszę się, że inni trafiają fajne karty, ale myślę, że nie tylko ja mogę mieć problem w ogóle z trafieniem jakiejś grywalnej karty za te nagrody. Fajne są overallowo, gdzieś tam te paczki są w miarę satysfakcjonujące, do tego jakieś monety fajne też, ale no z tych paczek nic nie leci. osiemdziesiąt siedem plus, dwie karty.
No zobaczmy. Tu może wylecieć coś niesamowitego. Przekonajmy się. Okej. Okay. No i Hiszpanii, no to już nie może nic dobrego tu lecieć. Skip i zobaczmy, co tam jest niżej. Palacio. No w sumie ten Palacio osiemdziesiąt tysięcy. Jakby to było wymienne, byśmy mieli osiemdziesiąt tysięcy, ale nie mamy. No więc dobra, lecimy. Zobaczmy tylko, czy coś tu się pojawiło, ale bardziej w tej kwestii tych tańszych za trzydzieści monet, za dziesięć nie ma, więc lecimy do spotkań. A więc zagrajmy, zacznijmy eliminację. Najgorzej, bo rozegrałem trzy mecze w eliminacjach. <laughs> No i przepadły, bo tu zapomniałem o tej zmianie sezonu. Do tego nie było jeszcze dźwięku, więc jak otworzymy paczkę z ikoną, nie będzie tam dźwięku. Ale no, przepraszam <laughs> bardzo za, za te niedogodności. Nie do patrzenia. Robimy ewolucję już Sosy. Thuram skończony, ale jest na ławce. Mm, Bastoni również skończo- skończony. Robimy Sosy, ewolucję. Zostały trzy spotkania. Dwa z nich trzeba wygrać, żeby dostała fineski złote. I chyba dostanie jeszcze fizyczności trochę. No i w sumie chyba to, to by było na tyle. Takim oto składem gramy na tą chwilę. No i co? Bez zbędnego, myślę, przedłużania możemy przejść do, do następnego spotkania. Pedro Neto wrócił do składu. No lecimy, lecimy, zagramy eliminację, zagramy z jakieś, myślę, dwa spotkanka. I otworzymy tą paczkę z ikoną, która będzie bez dźwięku. No nie wiem, to się powtarza ostatnio coś zbyt często. Te problemy z mikrofonem, no to mi się nie podoba. Ale dzisiaj dopiero, właśnie jak włączyłem nagrywanie, zobaczyłem, że on nie działa. Że po prostu znowu wrócił do ustawień fabrycznych. Wszystko i po prostu trzeba przekliknąć, żeby wybrać, że ten mikrofon jest jakby tym docelowym. I w tym jest problem. Nie wiem, dlaczego samo to się wyłącza, no ale trudno. Idziemy do meczyku. Pedro Neto. Pedro Neto! Fineska! No i trafiamy. W końcu ta kępka trawy tutaj się znalazła. Pedro Neto, brawo. No bo wiemy jak to... Ojej, ale no środek pola jest zdecydowanie na... <laughs> Ej! Dobra, tu trzeba wiele poprawić, widzę, w defensywie. Zobaczcie, jak on tu po prostu wszedł, to było do Zidana, ale okej. Parurelu. Haaland. Haaland! No ej, Haaland, no. Co tu się wydarzyło? No Parurelu. Dobra, tu przeciwnik... Nie, no co jest, ej, Ederson. Przeciwnik nie broni zbyt dobrze. To na pewno. Ale co tu się robi? Co tu broni bramkarz przeciwnika? Parurelu! No nie, no nie, nie, nie. Nie pomagają.
Haaland! No brawo, <laughs> ale interwencja w końcu tutaj przedziwna na <laughs> prze-, przeciwnika, bram-, bramkarza. Ederson w ogóle, co to za dziwna i naprawdę interwencja niepotrzebna. Powiem wam tak, Cancelo, bardzo dobra decyzja, że go zrobiliśmy. Wiadomo, on, je, on jest bardziej, bardziej ofensywnym graczem. I gol! No nie, Ederson jest dziwny. Dziwny. Co to jest za wersja Edersona? Będziemy musieli chyba zobaczyć sobie w nagraniu. Ale tutaj pomiędzy nogami Haaland przyjął. Chyba wierzy przeciwnik przez to, że obronił Ederson, bo Ederson straszna tutaj forma. Straszna forma. Sześć strzałów, z tego wszystkie sam na sam i Ederson wszy-, większość wybronił. S B C, czy tutaj mamy codzienne logowanie, ale to już znów nam przepadło. Już, znaczy przepadło, nie znów, tylko... No ale otworzymy. Może tutaj jest oczywiście szansa trafienia czegoś niesamowitego. dwa razy osiemdziesiąt jeden plus Phil Foden, Kane, Abili, Mateusz dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Karty ataku, znów to powróciło, znów to powróciło. Mm, tylko atak powrócił, czy o co chodzi? Florian Wirtz. A, my chcieliśmy go zrobić, to w sumie też może go zrobimy. Ma jeden playstyle, a Wirtza lubimy, więc dlaczego by nie? Ale czy tutaj się pojawiło coś z tym nowym sezonem? Przyszło do nas. Tutaj jest y, drużyna tygodnia, Scholen. Okej, Greenwood, Isak, De Bruyne, Kemes, Marquinhos, Pedrito, Di Marco, Stam. Chyba nic. Żadnych nowych twarzy w S B C. No dobra. Przed kolejnym spotkaniem otwórzmy tą paczuszkę. trzy razy osiemdziesiąt pięć plus linia ataku. I oczywiście dwa razy osiemdziesiąt jeden plus za codzienne logowanie. Był walkout, okej, tego się nie spodziewałem. Pope, dziękujemy. Może na przyszłą kolejną ikonę tutaj to będzie. No ale mamy już jedną w odcinku. Trudno, że szkoda bardzo, że nie ma dźwięku w niej, ale cóż, nic się nie zrobi. Paczka trzech kart linii ataku osiemdziesiąt pięć plus. Przekonajmy się. No i o. No i dobra, ale Griezmann chyba. Antoine Griezmann? Tak jest. Hegerberg po raz kolejny Saka. Tak źle nie wyleciało. Przydadzą się te karty. O proszę, tutaj mamy silna koncentracja na obronie. To jest bardzo ciekawe, bo przykładowo Stones i nasi środkowi pomocnicy to mają takie: Co, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu robić? No nie czuć tego niestety za bardzo tych faktycznych opisań, jakby zachowań, czy deklaracji zawodników, że oni będą bronić. Zagrajmy ostatnie spotkanie. Mam nadzieję, że się zakwalifikujemy do Ligi Weekendowej. Zapniemy to klamrą. Zapomnimy o poprzednim spotkaniu. Myślę, jeśli by to jakoś inaczej nasi potrafili też sfinalizować akcje, które powinni finalizować, no to myślę, że by było inaczej. No. Chociaż Vini, no to Vini, Bez, bez komentarza w ogóle. Vinicius Junior. On może naprawdę na, nie, na wózku inwalidzkim on tak be, i tak będzie tam mijał wszystkich, nie? Bright, proszę. Coś tutaj. Grimaldo. Ok, brąz. Man. Czy to Grimaldo jest w drużynie roku? Chyba jest. Ma, e, brąz też, ale man zrobiony z ewolucji. No ciekawe. Haaland! No i szybko zaczynamy. Brawo, Erling Haaland. Tutaj przebieg, bo fajnie się zabrał z piłką, jak to niepodobne coś do naszych, do naszych zawodników. Sosa. Haaland! No, Sosa tutaj zrobiła robotę, prędzej Zidane. Haaland po prostu stał, czekał. No ale nie na spalonym, jak to nieraz bywa. Brawo, mamy dwa zero. Czy to będzie szybki mecz, czy raczej chwilowe zagubienie przeciwnika i zaraz wracamy do realiów. Haaland. <laughs> No, dobra, to taki mikro, mikro zapowiedź naszych po prostu zachowań <laughs> na boisku. Haaland. Jaki odbiór, wow! My wystawiliśmy, żeby... Ale tu błąd, no nie, nie, to już nie uwierzę w to, po prostu nie uwierzę. Bieg gościów tam, my nawracamy i on tą nogę zostawi. Patrząc na te wygrane pojedynki główkowe. Ah, niezrobienie jej, Jezus, chociaż pewnie, o Boże. No, silne skupienie na defensywie, no, ale nie wiem kogo tej defensywie, bo nie na naszej. Zobaczcie, minęliśmy, minęliśmy przeciwnika i Sosa, jak inwalidka, zaczęła biec. No i praktycznie nam, jakby nie Haaland, no to byśmy nawet strzał nie oddali. To jest... Okej. No i dwa dwa. Zmiana formacji. Sosa! Przegramy, coś czuję. Haaland! Ja pier... Sosa. Sosa! Nie no, weźcie mi naprawdę, to co tu się odczynia? Czy gramy główkę? Nie, wygraliśmy. Fineska! No i Casillas. Ale zobaczcie, jak jego komputer broni. Obrońcy sami do nas podbiegają. No niestety w drugą stronę nasz nawet nie podbiegnie.
Parurelu! No w końcu, ale tutaj przeciwnik bardzo statycznie atakował nas. No ale strzelamy w całe szczęście bramkę, ale naprawdę te przejścia i już Zidane sobie stanął. I już sobie stanął. To jest jego konik. Po prostu nic nie robienie. Zobaczcie, po prostu to jest niesamowite. Środek pola również stoi bezwładnie. Paraliż. Paraliż senny. Może oni śpią faktycznie. Ciężko stwierdzić. Trudno. Zobaczcie, no już gdzie, gdzie jest reszta naszych zawodników. Jak tu nie strzelać bramek? Jak mają przeciwnicy, bo no właśnie, no nie, to jest bardzo ciekawe. Guendouzi. No okej, no oczywiście, oczywiście. No powiem wam, możemy się rozpłakać. Zdecydowanie, ja pierdolę. O Boże, po prostu, Boże, nie, naprawdę, jak to się prezentuje. Goretzka power shot! Nie, no weź, chłopok. Parurelu. Pum! Eksplozja mózgu. Po prostu eksplozja mózgu. Jak tu komputer atakuje, oni sami biegają za nami. Ej, jak to ustawić? Ja też tak chcę. Sosa! No nie... O, o kurde, Haaland, co on tu zrobił? Sosa! <laughs> C D, ja pierdolę. Sosa. Ale tu się bawi z przeciwnikiem. No i Legle wychodzi na to, że jeden z czołowych obrońców w historii tej dyscypliny. Mamy zwycięstwo okupione no prześ-, prześmiewczym po prostu sposobem, w jaki tutaj naprawdę nasz zespół się prezentował. Mamy ewolucję pani Angeli Sosy. Czyż nie? No nie. Cztery spotkania, szkoda. Więc dopiero jutro dostaniemy upgrade tej pięknej zawodniczki, plus jeden do fizyczności i złote fineski. Mam nadzieję, że to będzie zdecydowanie potwór. No już jest czołową postacią, to co tu może później tak, na pewno będzie jeszcze nas bardziej ciągła. No Jimmy, otwierajmy te piki, zobaczmy tutaj, co tutaj jest w stanie wylecieć, czy trafimy jakąś piękną ikonkę. No pierwszy pik, Lam. No cóż, może mogłoby być lepiej, ale no nie płaczemy, idziemy za drugim Dalglish. No, widać, że tu podstawowe ikony chyba nas bardzo lubią, ale ostatni pik odda i wystarczy to wszystko, żeby mm, poprawiło nastrój. No niestety ten nastrój nie został poprawiony. By było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, by być na bieżąco. No niestety z paczki z ikoną, z piku z ikoną nic nie trafiliśmy. Bardzo również nad tym ubolewam, ale trudno, takie są realia tej oto gry. Niestety trafy nas omijają, ale miejmy nadzieję, że będą się pojawiać i się pojawią. Śledźcie ten kanał, by zobaczyć, czy, czy i kiedy coś nam wyleci. Przepraszam za te niedogodności z brakiem dźwięku. To już jakby gra tu troszeczkę mnie sabotuje. Mm, Smutno. Będę starał się mieć to na uwadze, żeby, żeby to się nie powtarzało. Ale my to nagraliśmy drugi raz materiał po prostu, żeby, no, żeby nie było znowu że podkładania dźwięku. No, naprawdę nie jestem w stanie wytłumaczyć, co ten mikrofon zaczyna tu robić. Dziwna sprawa, ale trudno. Szukajmy pozytywów. Mamy kwalifikacje do Ligi Weekendowej, więc na pewno będziemy się pocić. Także dzięki za wszystko. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. Widzimy się już jutro o siedemnastej. Narka, hej, cześć.